Szanowni Państwo, to wielki zaszczyt odbierać dzisiaj tę nagrodę. Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy na mnie głosowali. Również chciałem bardzo serdecznie pogratulować wszystkim nominowanym do Fleet Derby w tym roku, jak również tym, którzy odbiorą dzisiaj swoje nagrody. Zastanawiałem się dzisiaj, co Państwu powiedzieć, jeżeli wygram, i stwierdziłem, że powiem parę słów o sobie. Chcę, żebyście wiedzieli, że bardzo lubię uczyć się od mądrych osób, a jedną taką niewątpliwie mądrą osobą jest znany aktor Denzel Washington, który kiedyś podczas takiego swojego słynnego przemówienia powiedział: marzenia muszą przekuć się na swoje cele osobiste. Jeżeli tak się nie stanie, to marzenia pozostaną tylko marzeniami i w dłuższej perspektywie doprowadzą do rozczarowania. I oczywiście mam dużo rozczarowań na swoim koncie, ale nie będę wam akurat o rozczarowaniach dzisiaj opowiadał. Natomiast powiem wam o trzech marzeniach, które udało mi się spełnić. Pierwszym niewątpliwie wielkim marzeniem było stworzenie z Volkswagen Leasingów silnego brandu flotowego. Gdy dołączyłem 9 lat temu do Volkswagen Financial Services, zaraziłem tym marzeniem swój wspaniały zespół. Myślę, że sami widzicie, jak w ostatnich latach się rozwijamy. Nie jest tak, że nie mamy obszarów do poprawy, bo oczywiście mamy, ale jedno jest pewne. Gramy dzisiaj w ścisłej czołówce Ligi Mistrzów branży flotowej. Drugim marzeniem było stworzenie studiów podyplomowych na Politechnice Warszawskiej na Wydziale Transportu. Mam straszny sentyment do tego miejsca, bowiem 11 lat temu kończyłem właśnie ten wydział i stworzyliśmy zespół w ramach Stowarzyszenia Kierowników Flot Samochodowych. Zresztą Krzysiu Gorzewski jest dzisiaj tu wśród nami. Krzysztof też bardzo ciężko nad tymi studiami pracował. W ramach Politechniki Warszawskiej Wydziału Transportu i w ramach Polskiego Związku Wynajmów Leasingów Pojazdów. Po półtora roku ciężkiej pracy otworzyliśmy ten nowy kierunek studiów i właśnie się kończy druga edycja. A myślę sobie, że fakt, skoro kolejne uczelnie kopiują pod nas ten pomysł, jest najlepszym dowodem na to, że osiągnęliśmy wspólny sukces. I w końcu trzecie marzenie. Marzenie, które myślę sobie dostałem trochę w genach. Dlaczego mówię w genach? Bowiem mój tata uczył kiedyś w liceum matematyki, a moja mama do dzisiaj pracuje jako pedagog w jednym z liceów z Warszawy. Tym marzeniem jest rozwijanie i inspirowanie innych ludzi. I myślę sobie, że skoro właśnie dzisiaj odbieram tę nagrodę, nagrodę, którą przyznał mi rynek, jest to najlepszy dowód na to, że to marzenie po prostu dzisiaj się spełniło. Na koniec chcę powiedzieć, że dedykuję tą nagrodę mojej wspaniałej żonie, Kasi Trzaskowskiej, bowiem bez jej codziennego wsparcia, tak naprawdę jej wyrzeczeń, nie byłoby mnie tutaj dzisiaj z wami. Bardzo wam dziękuję, jestem naprawdę zaszczycony.